Miało być lepiej, a wyszło gorzej. Rok temu zaczął obowiązywać przepis nakazujący jazdę na światłach przez dwanaście miesięcy. Niestety liczba wypadków zamiast zmniejszyć, zwiększyła się. Czy warto więc jeździć na światłach? Odpowiedzi szukał Piotr Czyszkowski.
Wystarczy zapiąć pasy, uruchomić silnik i w drogę? Nie. Zanim chwycimy za kierownicę, musimy włączyć światła. Obowiązek jazdy na światłach przez całą dobę wprowadzono w Polsce rok temu. Argument był jeden – bezpieczeństwo.
Czas reakcji kierowcy skraca się przy włączonych światłach od zero przecinek jeden do zero przecinek trzy dziesiątych sekundy, a to jest na drodze bardzo dużo.
Problem w tym, że czas reakcji nie przełożył się na drogowe statystyki. W porównaniu z poprzednim, w dwa tysiące siódmym roku liczba wypadków na polskich drogach zwiększyła się o ponad dwa tysiące sześćset. Zginęło w nich o ponad trzysta czterdzieści osób więcej. Więcej, i to aż o cztery tysiące, było też rannych.
Podstawową przyczyną wypadków drogowych jest prędkość, jest brawura, a nie to, czy ktoś ma włączone światła, czy nie.
Janusz Korwin-Mikke, przeciwnik przymusu i zapinania pasów bezpieczeństwa, twierdzi, że szokująca statystyka wiąże się z wprowadzeniem administracyjnego nakazu.
Wprowadzenie przymusu jazdy świadka powoduje, że człowiek czuje się bezpieczny, bo jak widzi samochód bez świateł, to myśli, że go nie ma.
Do tego zbyt często przepalające się samochodowe żarówki. By je wymienić, kierowca musi czasem pojechać do warsztatu. Jak mówią mechanicy, wymiana żarówki to czasami wielka sztuka.
Trzeba skorzystać z podnośnika, żeby dojść do elementów osłaniających, demontaż, potem wymiana tej żarówki.
Prócz Polski obowiązkowo na światłach jeździ się też w Danii, Szwecji, Finlandii, Estonii, Łotwie, Czechach i Słowenii. Z obowiązku jazdy na światłach wycofała się Austria, przeważyła ekologia. Wojciech Stępniewski z Międzynarodowej Organizacji Ekologicznej W W F obliczył, że gdyby piętnaście milionów zarejestrowanych w Polsce samochodów jeździło tylko przez godzinę z włączonymi światłami, to do atmosfery dostałoby się o tysiąc pięćset ton dwutlenku węgla więcej. A to już argument za tym, żeby ze świateł, przynajmniej częściowo, zrezygnować.
Ja sądzę, że ten przepis powinien obowiązywać rzeczywiście w okresie jesienno-zimowym, natomiast w lato, a szczególnie w, w mieście, gdzie stoimy w korkach, to rzeczywiście zapalone światła po prostu powodują tylko zwiększoną emisję, natomiast na pewno nie powodują zwiększenia bezpieczeństwa drogowego.
Podobnego zdania jest Stanisław Sewastianowicz, redaktor naczelny tygodnika Autoświat.
Należałoby zwrócić uwagę na to, jak kierowcy szybko jeżdżą, na prędkość, na przekraczanie prędkości, na brawurę na drogach, natomiast używanie świateł przez całą dobę wcale tego bezpieczeństwa nie poprawia.
Może więc warto, by w natłoku ważnych spraw parlamentarzyści sprawę świateł jeszcze raz przeanalizowali, bo obok drogowego jest jeszcze bezpieczeństwo ekologiczne. Piotr Czyszkowski, Wiadomości.